Muszę się teraz przyznać, przez 3 dni na trening mnie ciągnie, nie odebrałem telefonu, możliwe, że to ogląda. <laughs> No to będę miał wpierdziel, jak wrócę na Szczecin. I przez 3 dni nie odbieram telefonu, bo nie chce mi się na ten trening iść. Nie wiem czemu, ale...
No to brak szacunku dla trenera totalny, skoro nie brasz telefonu specjalnie.
Czemu brak szacunku?
No nie wiem, no dla mnie tak się ludzi nie traktuje, to jest słabe.
Oczywiście, że się nie traktuje.
Nie no, przyznałem się teraz, no to chyba nie.
No ale to przyznałeś się do tego, że nie masz szacunku właśnie w tym momencie.
Nie, ja nie powiedziałem, że nie mam szacunku, mam największy szacunek do niego, tylko że po prostu nie odebrałem telefonu, bo nie chciało mi się iść na trening, o.
Tylko zapomniałeś odebrać telefon, okej. Nie no, rozumiem, też mi się czasami nie chce sięgnąć ręką do kieszeni. Jest to dosyć męczące.
Nie, bateria nieraz pada, no to.
No dobra, ale
Bo zapytam inaczej, wkurwiam cię?
Nieraz tak mam. Wkurwiasz mnie, no.
<laughs> Zajebiście.
chciałem się zapytać, czy Rafał cię wkurwia, nie?
<laughs> Właśnie widzę.
Wkurwia mnie, no, wkurwia mnie, no.
Ale nie, mnie bardziej bawisz na przykład.
Wkurwia, bo on nie potrafi, nie, bo on nie potrafi powiedzieć czegoś szczerze, znaczy nie potrafi powiedzieć czegoś, co jest faktycznie prawdą, tylko pierdoli cały czas i mi coś wytyka.
No daj przykład. A co jest nieprawdą, co powiedziałem?
Cały czas coś mówisz coś innego, cały czas coś przekręcasz, kurwa.
Może serio masz dwubiegunówkę?
Jesteś w stanie podać jakiś przykład właśnie tego przekręcenia?
No już teraz zbiłem się z pantałyku przez to właśnie, że się zdenerwowałem i...
Kurwa, jakie trudne słowa zna. Tłumacza trzeba. Patrz, bo tak spójrz mi w oczy i powiedz szczerze.
No, ciężko taki brzydki ryj patrzeć, no ale dobra.
Tamtego dnia... No widzisz, no nie każdy jest tak przystojny jak ty i soczewki nosi, żeby być ładniejszy.
Dobrze, no.
Fajny, słodki z ciebie chłopak.
Ale ładne mam oczka, nie?
Ale... No super, ale...
Pokażcie oczy hejtera.
Nie o tym teraz mówimy.